Witam serdecznie, moje drogie strzelce. Przychodzę dla Was z rozkładem na miesiąc marzec. Rozpoczynamy od Waszego znaku, ponieważ w lutym Wasz znak w ogóle nie został nagrany, więc żeby po prostu jakieś zadośćuczynienie było z mojej strony, to rozpoczynamy marzec od Waszego znaku, jako pierwszy będzie strzelec. Moi drodzy, dobrze, już tutaj mamy rozkład przed nami, na końcu zagrożenia i szanse, żebyście też mieli taki, powiedziałabym, pełniejszy ogląd sytuacji i też wiedzieli, na co zwracać uwagę, a jakich szans po prostu nie ominąć, tak, na polu energetycznym. Dobrze, pierwszy rząd to jest czwórka ziemi, doświadczenie życiowe i rydwan. Tutaj jest powiedziane, że będziecie musieli wykazać się jakąś inicjatywą w sferze finansowo-zawodowej. Oczywiście powiedziałam to ogólnie, finansowo-zawodową tutaj sferę jak gdyby razem zobaczyłam, dlatego że w kartach jest tak, że te sfery się przenikają i się mieszają, tak? Więc dla niektórych strzelców będzie to stricte sfera zawodowa, a dla innych będzie się to dotyczyło tylko i wyłącznie pieniędzy jako banknotów, tak? Moi drodzy, generalnie tutaj będzie do podjęcia jakieś działanie w tej karcie rydwanu i powiedziałabym, że to, co zrobicie, będzie wymagane na większą skalę, dlatego że doświadczenie życiowe jest kartą przełomu życiowego bądź sytuacji, które w momencie, kiedy mamy z nimi do czynienia, one wpływają na dalszy nasz los, czy na kilka lat, czy na rok, czy na 5, czy na 10 lat, czy na całe życie. Natomiast powiedziałabym szczerze, że tutaj będzie ważny moment, żeby zadziałać, żeby jakąś inicjatywę podjąć i żeby przede wszystkim podjąć jakieś działanie, bo karta rydwanu jest kartą działania po prostu. Jest to karta działania, my tutaj musimy ruszyć z miejsca, my tutaj musimy coś zrobić, my tutaj musimy wykazać się jakimś wysiłkiem. I dla strzelca jest to pokazane przy sferze zawodowo-finansowej i tutaj jest to powiązane, tak jak powiedziałam, z jakimiś działaniami, które będą dla Ciebie jak gdyby rzutowały na najbliższe lata bądź na całe nawet życie. Następnie jest równowaga, paź ziemi i trójka ziemi. Tutaj jest informacja, że możesz za sprawą, i teraz powiem dwa scenariusze, bo tutaj paź ziemi jest dla mnie też kartą osobową, ale również może być kartą nieosobową i wtedy również powiem drugą wersję. W pierwszej wersji, w momencie, kiedy ten paź ziemi byłby kimś z trygonu ziemi, czyli byk, panna, koziorożec, ale nie tylko, bo wiecie, jakie mam podejście do podawania znaków, że te znaki, które wymieniłam, ktoś może mieć ukryte w księżycu bądź w ascendencie i wy o tym nie będziecie wiedzieć, tak? A już tutaj się wtedy ukaże w tej karcie. Moi drodzy, no ale dobrze, już tak, już bazując na tej ziemi, która nam się tutaj pokazała, to weźmy sobie za punkt, że jest to byk, panna, koziorożec, ale nie musi być, ale dobrze. I teraz tak, Współpraca jakakolwiek z tą osobą, czyli współpraca to jest również rozmowa, to jest również nawiązanie kontaktu jak gdyby wtórnego, tak? Na przykład nie mieliśmy przez dłuższy czas kontaktu, a nagle jakaś osoba się pojawia i ona wprowadza w nasze życie równowagę. I teraz tak, za sprawą wyjaśnień z trygonem Ziemi możecie złapać równowagę życiową w tym marcu, albo po prostu ta osoba, która wejdzie w wasze życie w miesiącu marcu i może być to trygon Ziemi, wprowadzi wraz ze swoją osobą równowagę do twojego życia. Natomiast chcąc nie chcąc tutaj jest trójka Ziemi, czyli za sprawą tej osoby możesz złapać równowagę. To jest oczywiście ogólnie powiedziane, ale każdy strzelec ma różne historie w życiu, natomiast tutaj ogólnie jest powiedziane, że za sprawą osoby z trygonu Ziemi możesz złapać równowagę w swoim życiu. Może być też tak, że po prostu za sprawą wyjaśnienia sobie jakiejś sytuacji z tą osobą możesz w końcu dojść do jakiejś równowagi, ponieważ te wyjaśnienia ci to jak gdyby pozwolą ci na to. Więc tak to się prezentuje, jeżeli chodzi o drugi werset. Następnie mamy dwójkę ognia, odnowę i maga. No i tutaj jest powiedziane, że macie szansę na odnowę jakiejś relacji, nowy początek, tak, na nowo z jakąś osobą. Natomiast uważajcie, dlatego że od razu przy tym macie kartę maga. Karta maga to jest karta manipulacji, oszustwa, karta po prostu pokazywania rzeczywistości nie w taki sposób, w jaki ona wygląda. I albo to będziecie wy, czyli będziecie chcieli manipulować tą osobą, bądź za sprawą jakichś sztuczek, oszustw będziecie chcieli po prostu odnowić te relacje, albo to będzie ta osoba, tak? Na przykład wróci do Was i poda Wam zupełnie inny powód powrotu, niż on w rzeczywistości jest. Więc tutaj musicie mieć oczy szeroko wokół głowy, natomiast jest możliwy nowy początek z tą osobą. Jeżeli jesteście Wy pokazani w tej karcie maga, to tutaj jest dla Was ostrzeżenie, żebyście nie wchodzili jak gdyby na poziom żadnych manipulacji, żadnych oszustw i chęci po prostu no nieszczerego zagrania w stosunku do tej osoby. Natomiast jeżeli to nie jesteście Wy, to musicie uważać na takie działanie ze strony drugiej osoby, dlatego że tak jakby tutaj była odnowa, była szansa na nowy początek, ale z nieszczerymi chęciami kogoś, albo waszymi, albo drugiej strony, tak? Jakieś manipulacje, większe bądź mniejsze, bo to nie muszą być nie wiadomo jakie manipulacje. Być może ktoś po prostu Wam powie, że przez ostatnie 2 lata nie był w żadnym związku, tak? Co jest na przykład nieprawdą. No takie nawet małe rzeczy. Natomiast generalnie tutaj mogą być właśnie takie sytuacje pokazane w kartach. Następnie mamy piątkę ognia, królową ognia i dwójka ziemi.
Będziecie mieli jakiś wewnętrzny konflikt, będziecie stali na rozdrożu i powiedziałabym, że u niektórych z Was sytuacja będzie się tyczyła jakiejś gorącej znajomości, czy w nią wejść, czy nie. Również jeżeli są strzelce, które mnie słuchają i są w związkach, to tutaj możecie mieć dylemat pomiędzy kochanką a żoną, bądź kochankiem a mężem. Bo tutaj takie informacje mi się pokazują, szczególnie przy tej Królowej Ognia. Tutaj może być za dużo konkurencji, za dużo rywalizacji, za dużo, powiedziałabym, konfliktu wewnętrznego, który w tobie jest i nie daje ci podjąć jakiejś decyzji, tak? Być może ta Królowa Ognia jest z tobą skonfliktowana, bądź działa w ten sposób, że ty masz na przykład niejasne sytuacje, że ty nie masz pełnych dokumentów albo pełnych danych odnośnie jakiejś sytuacji, przez to jesteś przystopowany czy przy podjęciu jakiejś decyzji. Tutaj też może być wokół Was dużo konkurencji, dużo rywalizacji i dużo konfliktu z osobami z zewnątrz i to mi bardziej pokazuje się na sprawę miłosną, ale tak jak wiemy, energie jak gdyby mówiąc do nas wszystkich mogą też mówić do osób, które mają problemy z inną sferą, więc też rozummy to w ten sposób. Dobrze, teraz przejdziemy do szans i zagrożeń. Pierwsze zagrożenia. W zagrożeniach jest as ognia, czyli dla niektórych z Was zagrożeniem w miesiącu marcu będzie być może jakaś druga Wasza opcja, czyli jakiś romans na boku. Tutaj jest związane z tym zagrożenie, czyli wiadomo, albo może nie dojść do spotkań, albo mogą się po prostu dwie osoby nie dogadać, albo tak naprawdę ktoś będzie naciskał, żebyście odeszli od partnera, partnerki, albo na przykład Wasz romans może wyjść na jaw. Więc to jest informacja dla osób, które mają trzecią osobę. Natomiast jeżeli nie masz żadnej trzeciej osoby, to dla Ciebie jest informacja, że być może nie będziesz stawiał na działanie, a tutaj warto by było działać, warto by było iść za swoją pasją, warto by było się spełniać, a Ty z różnych względów możesz w miesiącu marcu po prostu być bierny i nie odznaczać się taką energią działania, innowacji, jakiegoś takiego pomysłowego podejścia do życia, kreatywności, przede wszystkim działania. To jest słowo klucz. Tutaj trzeba więcej działania i więcej jak gdyby pójścia za swoimi upodobaniami bądź pasją. Natomiast w szansach macie szóstkę ziemi, czyli powiedziałabym, że będziecie w bardzo dobry sposób utrzymywali równowagę w każdej sferze waszego życia, czyli zdrowie, finanse i uczucia powinny być na mniej więcej tym samym poziomie. Natomiast w szóstce ziemi też jest pokazane, że będziecie doskonale umieli jak gdyby wyrównywać energię między sobą a otoczeniem. Czyli nie będzie tak, że będziecie pozwalać się wykorzystywać, albo nie będzie tak, że będziecie na przykład wykorzystywali innych. Pamiętajmy, że jeżeli chcemy zbudować wartościowe relacje, zawsze musimy uważać na drugą stronę, żeby była ona na tyle usatysfakcjonowana tą energią zwrotną od nas, żeby było porówno i tak samo do nas to się tyczy, żeby nikt nas nie wykorzystywał, żeby nie było tak, że my dajemy z siebie wszystko, a ktoś nie daje nic, albo my dajemy 3/4, a ktoś 1/4. Na tej podstawie nigdy wartościowa relacja po prostu się nie stworzy i nie będzie miała racji dłuższego bytu. Więc moi drodzy, informacja jest taka, że ten miesiąc dla strzelca będzie dość taki mieszany, natomiast powiem szczerze, że tragedii tutaj nie widzę, tak? Tragedii nie widzę, tylko tutaj trzeba będzie po prostu bardzo uważnie przejść ten miesiąc i być osobą, która ma oczy wokół głowy, szczególnie w momencie, kiedy tutaj ta osoba chce wrócić i w tej karcie maga nie do końca ona będzie miała czyste intencje, tak? Albo po prostu będzie przed wami zatajała jakieś rzeczy, które nie będą prawdziwe. Więc tutaj informacja dla Was, żebyście byli uważni, tylko tak jak mówię, ta manipulacja nie musi być w wielkim stopniu, to może być naprawdę jakaś błaha sprawa, która wbrew pozorom nie będzie wpływała ewentualnie na Was, na Wasz powrót, ale już będzie pokazywała, że ta osoba jest nieszczera i jest zdolna do kłamstwa. Dobrze, moi drodzy, to by było na tyle. Pozdrawiam serdecznie, Oliana.